Nagrywam Minecrafta znowu. Przepraszam za, tego, za długą przerwę. Nie, nie nagrywałem, bo miałem dużo spraw. Byłem na piłce takie różne. Tu jest mój kolega.
Siema, siema.
Przywitajcie się. Nagrywamy dzisiaj z nim. No. Dobra, ja się to cię tepnę. Poczekaj. Teleport. Kto? Oskar gdzie? Do tego. Jestem.
Mhm.
No. On ma taki skin, ocencie jego skin. Czy jest pro, czy jest taki, wiecie. Czekaj, odejdź. Dobra, idziemy do cave'u dzisiaj szukać. Dzisiaj jakiegoś cave'u poszukamy. No i też, prawda, zmieniłem, że nie będziemy tracić rzeczy. Tu miecz jest, jak chcesz, Bartek.
Mm.
No. Chodź, szukamy e, cave'u. A, bo tu nie ma rzeczy. No to tu dojdzie, dobra?
No.
I takie życie. Wioska gdzieś tam jest. Będziemy musieli do niej pójść. E, patrz, co z wioski zabrałem. Czekaj, zaraz ci pokażę. Takie coś, patrz.
No potki.
Na potki, no, robienie. Mogę ci kilof, e, mogę ci dać e, żelazne, żelazne trzy srebra. Masz tu srebro.
Czy?
Tu jestem. Masz tu. Żelazo. I tak zrób kilof.
Dzięki.
Co ty tam chcesz? Może być albo kilof, albo yy, yy, no, jest to. Łucznie i miecz można zrobić też. Dobra, idziemy do cave'u. Dzisiaj przygoda jest spokojna, bez potworów. No. Bo wiecie, ostatnio ginąłem cały czas. I wiecie, jak to jest. Uszykuję miecz, żeby jakieś zwierzęta pozabijać po drodze.
No.
Cave gdzieś był koło mnie, wiesz?
No.
Chodź gdzieś koło mnie. Gdzieś koło mnie był cave, bo wiem, bo ja tam byłem, nie?
No.
Musimy się wrócić.
Ty. Cie.
Mm, tam gdzieś. Koło domku był cave. No. Gdzieś tutaj pod wodą. Tu jest cave'ik. To jest cave'ik. Musimy podpłynąć trochę. Co ty giniesz?
Nie.
Nie gin, bo ja cię ratować nie będę.
Nie wyraźnie. Masz pochodnie?
Mam sześć tylko. Musimy jakiegoś miedź wyzbieraj, na zbroję będzie.
Ok. Kopiemy miecz.
Miedź będzie na zbroję takie te słabsze, nie? Wiecie, o co chodzi.
No.
Ja tu byłem, tu zginąłem.
Ominąłeś węgiel.
Dobra, to weź go. Mm. Zrobimy chwilową pauzę, ja pójdę się załatwić. Zatrzymaj. Zatrzymam. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Mój kolega też jest. Szukamy teraz żelaza.
No.
Bo żelazo jest potrzebne. No. I takie różne, nie?
To.
Ja mam enchantowany kilof, bo znalazłem villagera. No i troszkę się zabawiłem trochę z villagerem.
O, jestem na dole już.
Nie mam już pochodni, jedna z nich została. Muszę ją jakoś wykorzystać ładnie.
Trzeba zbierać pochodnie. No.
Hmm. Kolawy jesteś?
No i żelazo mam.
Masz żelazo? Dobra, to już do ciebie idę.
Trzeba lawę załatać.
Załataj lawę.
Mm, już. Kamień.
Mm.
Prawie spadłem.
Nie spadnij. Bo ja cię ratować nie będę.
To dałem. Mi nie trzeba.
Wiecie, on jest profesorem mm, w Minecrafcie, nie?
Idę idę niżej. Żelazo z jakim kilowem?
Yy, kamiennym, jak mamy. Nie mamy, muszą być żelazne.
Nie żelazo. Ten. Złoto.
Złoto masz?
No.
Gdzie?
Tu na dół. Wyjdę po sobie.
Widzę cię.
No ho.
Widzę twój nick.
Uuu. Czekaj, odejdź. Ja wezmę to złoto, będzie nas wspólne.
Mhm.
Ale ja go wezmę. Ja jestem bezpieczniejszy. Nie tracimy rzeczy.
No nas. To?
Nie tracimy rzeczy, wiesz?
No.
Załataj lawę. Bo tu możemy być diaksy teraz.
Idę. Idę. Kamienia może wykopać.
To wykop. A ja może coś się rozglądnę tutaj. Może coś przeoczymy i będzie. Wiesz?
Uciekaj lepiej.
Czemu?
Lawa płynie na to. Nie mamy żelazo kolejne. Masz pochodnie?
No właśnie, że jest problem, że nie mam.
Ja mam jedno węgiel. Żelazo jedno było. Mam.
Biedna ta kopalnia.
Jako jedno węgla szukaj po zamku.
No. To teraz co zrobimy? Eee, zrobimy chwilową pauzę. Coś powiem koledze tylko. No to muszę na osobności powiedzieć.
Ci dasz pochodnie.
Już powiedziałem. Eee, wzięliśmy, wzięliśmy sobie czary jakieś. Użyliśmy. E, wiecie, bo e, wiecie, tu ciężko znaleźć coś ciekawego, e, a my nie mamy nic. Dobra.
Kilowy drewniane.
No, więc musieliśmy poradzić jakoś. Dobra, e, gdzie ty jesteś?
Dwójnik wiszę.
Lawa to jest.
Wiem, na dole jest, wiem. I woda.
Coś u góry?
To obok siebie jest ta.
A, dobra.
Nie. Nie, nie, nie kopię spali się.
Chyba chodź, szukamy innych rzeczy. E, zapal pochodnie, nie?
Teraz?
No daj trochę, dziesięć daj.
Dam ci dyskiety zapalaj.
Gdzie jesteś? Z tyłu, nie?
Dam ci dwanaście sobie dostawi. Gdzie jesteś?
Tu jestem. Starczy, starczy.
Dziewięć sobie dostawię. Ja dam na to jako bez pochodni.
Ja, ja jestem kurwa taki ciemny kurwa jak w dupie kurwa u murzyna tak ciemno jest. Że normalnie ja zwariuję.
No. Lawa. Prawie wezmę ci ją.
Nic nie ma w tej kopalni walonej.
No i ja mam jaki tał.
Może by, mogą być diaksy.
Wiem. Jest to dałem. Mogą być, nie muszą.
Muszą być diaksy. Dzisiaj musimy znaleźć diaksy.
Musimy.
Ma, idziemy do innego tego?
Cave'u?
No.
No ale jak wyjdziemy teraz?
Wyjdziemy wodą. E, tabel pochodnym, tu lawa była. Nie ma.
Nie ma kurwa nic. Przepraszam, że przeklinam, ale to jest wkurzające. Ja wchodziłem do cave'u, a to kurwa gówno.
No. Idziesz?
Idę, idę.
Gdzie ta woda była? Tu gdzieś. Jest.
O ja spadam na dół, ja pitole.
Skąd wiesz, nie tracimy itemów?
Bo ustawiłem tak.
Mhm. Mam żelazo. Jedno żelazo, dwa już mam.
Ja mam dopiero jeden. I trzy złota.
No.
Byśmy tą wodę za, za, za ten, zatarowali, byśmy coś znaleźli może.
Wiesz?
No.
I tak, czekaj. Ja mam pomysł lepszy. Czy ta woda, czy ta moja? Czy ona jest? Powiedz. Ta maybe.
Nie, skończymy i pójdziemy.
No.
Zostało mało. Zostało tak do, do piętnastu, żeby było, bo ja robię długie filmy, wiesz o co chodzi. Dobra, nic nie rób. Będziemy, będziemy, idziemy do góry. Może znajdziemy jakąś kopalnię, ale wątpię w to, że znajdziemy jeszcze jeden taki załóg. O wiecie, ciężko znaleźć taki załóg. Kurwa, się wystraszyłem. To jest ośmiornica.
No.
Wypłynąłeś już?
Mm-mm. To braku wody. Ja to obok wody znalazłem. To tam u was woda?
To tam, no.
I to źle postawiłem.
Spadłem na dół, pie. Już idę się tylko normalnie. Już na dół poszła woda. Nie widzę. Co? Kolejna sura?
Czekaj, ja, ja płynę.
Tu tylko coś takiego trzeba zrobić. Hop. Hop.
Tu nic nie ma.
No nie.
Płynę do góry. Kuźwa, znowu spadłem. Pierdziele.
Mhm. Ja ogólnie próbuję podbudować, ale? Bo ty mnie tam bijesz. Drewno postawiłem. Już.
Kurwa mać, jakiego ja mam pecha. Tamuję tą wodę, pierdolę.
Ja, ja będę miał pecha, jak tu spadnę. Mhm. Tu razy sobie i wyszłem.
Tak, a ja dalej się z tym męczę.
Podbudujcie do tego, czy
Tak, ale ja jestem dalej w tej głupiej wodzie pierdolonej. Kurwa mać.
mam lepszy pomysł. Gdzie dobra będzie.
A ja mam bardzo mało budulca.
I sko i s
Dobra, jestem.
no. Ja zaraz wyjdę. Też. Widzowie, widzowie. Taka jest. <laughs> No, ja już martwię się, jak wyjdziemy.
Pod wodą.
Jestem.
Też jestem. No i spokojnie, mi to pisze.
Dobra, jesteśmy. No, dzisiaj przygoda była nawet niezła. Nawet kurwa udana za nie, za nie fajnie, nie? Nie? Coś tam wyszło, nie?
No.
No, wiecie. Dzisiaj tak długo nie mogę, bo dzisiaj mamy Andrzejki, więc yy, no. Na dzisiaj to będzie tyle. Złoto znaleźliśmy, a następnym razem szukamy czego? Diaksów.
Próbujemy.
No. Adios, Varabeja.